Cześć, świąteczna kanapa filmowa już na Was czeka, a w niej Niebo, Pająk, Kobiety i Medicus. Zostańcie z nami. Śmierć kliniczna była już wielokrotnie analizowana naukowo, religijnie i posłużyła za inspirację literacką. W obrazie Randalla Wallace'a ponownie zagłębiamy się w ten temat. Colton podczas operacji przeżył stan agonalny. Po wypisaniu go ze szpitala chłopiec nie ma oporów, by rodzicom opowiedzieć o tym, co widział i kogo spotkał po tamtej stronie.
Did you know I have a sister?
You didn't know that Cassie's your sister?
No, I have two sisters. You had a baby die in your tummy, didn't you?
Honey, who told you I had a baby die in my tummy?
In heaven, this little girl came up to me. She told me she died in your tummy.
Peter Parker, w tej roli Andrew Garfield, walczy w tym filmie z Electro. W tle konfrontacji superbohatera i superprzestępcy wisi inne pytanie. Czy Spider-Man może kochać i czy może mieć normalne życie? Marc Webb reżyseruje kolejną adaptację kultowego komiksu, starając się pokazać nam życie człowieka pająka w sposób inny niż zrobił to prawie dekadę temu Sam Raimi. Ile pajęczyny zobaczymy w tym filmie? O tym przekonamy się dwudziestego piątego kwietnia.
Yeah, yeah. Oh, no, I was implying, I was implying that.
Peter Parker, Harry Osborn. You're gonna want to see this. Oscorp had you under surveillance. Why? Isn't that the question of the day?
Inna kobieta to amerykańska komedia o zdradzie. Carly, Kate i Amber zdradzane są przez Marka Kinga. Nic w tej układance nie jest w porządku, bo Carly i Amber to dwie kochanki mężczyzny, które o sobie nawzajem nie wiedzą, a Kate to jego żona. Gdzie zaprowadzi nas tak skomplikowany początek? Dowiecie się, gdy na ekranach kin zobaczycie Cameron Diaz, Kate Upton i Leslie Mann. Niewiernego mężczyznę w całej tej układance gra Nikolaj Coster-Waldau.
He's meeting someone.
He must be cheating on both of us because it's not me.
Oh my. What are you doing?
What's going on?
Hi.
I can't believe he would lie.
You smell amazing. What is that?
I think it's just sweat.
James Gray reżyseruje melodramat. Bohaterkami tego amerykańskiego obrazu są Polki, które na początku lat dwudziestych znalazły się w Ameryce. Amerykański sen jednak nie jest im pisany. Przeciwnie, główna bohaterka, grana przez Marion Cotillard, nie ma łatwego życia na Manhattanie. Czy fakt, że aktorka opanowała do tej roli język polski, wystarczy, ażeby był to dobry film? Emigrujemy do U S A dwudziestego piątego kwietnia.
You know, Bruno and me used to be close, but then it changed. I'm curious, how is it that you ended up working with him anyway?
He brought me here. They wanted to send me back, but he made it so I could stay.
Nim Kasia zrecenzuje Drogę do zapomnienia, niemieckie kino. Medicus to dramat historyczny z mocnym akcentem kina akcji. Jest jedenasty wiek. Młody Anglik z talentem medyka szybko uczy się świata. Jego droga prowadzi na Bliski Wschód, gdzie szaleją krucjaty, leje się krew, wielu umiera. Wielu także potrzebuje pomocy. Przygoda czeka więc na niego za każdym rogiem.
The world has ever seen teaches them. Ibn Sina.
Allow me to introduce my future bride.
I am asking the questions.
You answer. I did not expect you to be alive. What happened in that room? What did they do to you? A lot of men went through something you can't imagine. You have to let us just cope with it.
Droga do zapomnienia to retrospekcyjna historia angielskiego żołnierza, który zmuszony jest do budowy kolei w okolicach Birmy wraz ze swoimi kolegami. Poznajemy go w sytuacji, gdy spotyka on swoją przyszłą żonę w wagonie kolejowym. Dzięki niej odrywa się, ale tylko na chwilę, od życia w traumie. Niestety ta powraca, powodując działanie ze strony żony, pobudzające go do rozprawienia się ze wstydliwą, okrutną przeszłością. Droga do zapomnienia to historia autentyczna, wzbudzająca reakcję, że to nie może być prawda. Film porusza do łez. Pięknie pokazuje, jak nienawiść może przerodzić się w przebaczenie, jak miłość może naprawić psychikę zrujnowanego człowieka. Pomimo podniosłej tematyki, produkcja ta jest pełna nadziei i wzorów postaw, z których każdy mógłby zaczerpnąć coś dla siebie. Droga do zapomnienia szybko nie odejdzie z mojej pamięci. Daję mocną ósemkę.
Przełom kwietnia i maja zapowiada się w kinach bardzo gorąco. Dlatego też cieszymy się, że jesteście z nami. Do zobaczenia w kinie.